Dotyka pan tego tematu compliance, mówimy często, eksperci podkreślają, czyli nieprzestrzegania zaleceń lekarskich. To wskażmy te przyczyny najczęstsze. Dlaczego jest to taki problem? Bo rzeczywiście to sprawia, że te efekty terapeutyczne są mizerne w przypadku wielu pacjentów.
No, na dwa już, o dwóch wspomniałem. Jedno to umiejętności komunikacyjne samych lekarzy. Inna to jest takie zwykłe nasze reakcje, jak to, że po prostu wiemy, że się nie zachowujemy tak jak należy i się wstydzimy, chcemy sobie poprawić sytuację i wobec tego no, nie do końca mówimy prawdę, ale przestrzeganie zaleceń, myślę, w dużym stopniu jest też, czy właściwie nieprzestrzeganie, albo nieprzestrzeganie ich w takim stopniu minimalnym, jaki jest niezbędny. Myślę, że często jest spowodowane niewystarczającą wiedzą dwóch rodzajów. Pierwszy rodzaj to jest ta wiedza, którą uzyskujemy od samego lekarza. Od tego, kto nas powinien co do zasady poinformować o tym, co najważniejsze. Do tego, co najważniejsze, to jeszcze można wrócić odrębnie. A druga kwestia to jest coś, co można by nazwać taką wiedzą podstawową, wiedzą w tle. Taką wiedzą, którą każdy z nas w dzisiejszym świecie mieć powinien. Coś w rodzaju, coś, co jest analogiczne do umiejętności czytania i pisania. Dzisiaj życie bez umiejętności czytania i pisania właściwie jest niemożliwe uczestnictwo w życiu społecznym.
Jest niemożliwe.
Prawdopodobnie ta kompetencja cyfrowa, umiejętność korzystania z narzędzi informatycznych też już się staje czymś takim. I właśnie w kontekście zdrowia i choroby istnieje taki zasób wiedzy, który jest niezbędny nam do tego, aby wiedzieć, gdzie szukać pomocy medycznej, u kogo, na jakie symptomy zwracać uwagę, rozumieć wypowiedzi lekarskie, bo lekarze czasem nie mogą uciec od żargonu specjalistycznego, choć dosyć często mogą i tego nie robią. A w każdym razie wystarczająco za często, niezależnie od tego, jak często to jest. Ale również, więc to można nazwać taką podstawową wiedzą medyczną i w niektórych krajach, czy to w Europie, czy gdzie indziej, zaczyna się wprowadzać projekty, takie programy właśnie takiego podstawowego wykształcenia z zakresu zdrowia i choroby, żebyśmy byli potem przygotowani na uczestnictwo w systemie ochrony zdrowia i byli też przygotowani na uczestnictwo w diagnostyce i leczeniu. To się zaczynać może już od początku, od szkoły, może nawet od przedszkola.
Jak cię boli, to tak a tak, tu i tu, to co masz zrobić.
To też jest taka higiena zachowań, które potem procentują tym, że nie mamy na przykład zwyrodnień kręgosłupa, bo potrafimy siedzieć na odpowiednich krzesłach, dbamy o takie kwestie. Tego nikt w Polsce nie uczy, prawda? Młodych ludzi.
Ja nie wiem, żeby to było systematycznie uczone.
Mhm.
Pewnie jest, tylko raczej na zasadzie takich, no nie jakiegoś większego programu.
Niesystemowego.
A my ale my żyjemy w takim społeczeństwie, my w Polsce, ale może mniejszym stopniu niż gdzie indziej, ale to i tak do nas dojdzie, że coraz częściej, żeby uczestniczyć w ogóle w życiu społecznym, przez co rozumiem, uczyć się, chodzić do pracy, mieć rodzinę i przyjaciół, musimy mieć coraz więcej wiedzy.
Mhm.
Coraz więcej wiedzy. I jak się mówi o społeczeństwie wiedzy, czy zbudowanym wiedzy, to nie chodzi po prostu o wiedzę taką, która jest w rozwiązaniach technicznych, organizacyjnych, ale wiedzę w każdym z nas. Bo ktoś, kto dzisiaj bez znajomości wielu rzeczy po prostu zginie i to w ciągu kilku dni nie poradzi sobie w funkcjonowaniu tych społeczeństw, w jakich już teraz jesteśmy.
Mhm. Mhm.
I to dotyczy medycyny. No, medycyna jest chyba tutaj najbardziej takim wyraźnym przykładem, jak bardzo taka wiedza laika, albo inaczej, dzisiejszy laik to jest fachowiec wysokiej klasy sprzed 100 lat, mniej więcej.
Tak. Mhm. Mhm.